Siemano wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem coś nietypowego, czyli Rainbow Six Siege. Postanowiłem wrzucić filmik właśnie z tego, ponieważ ostatnio troszkę więcej pograłem. Mam wrażenie, że gra mi się troszkę lepiej. Troszkę też poznałem, słuchajcie, te mapy, aczkolwiek na pewno nie tak jak ci, którzy grają od samego początku. Gram niejednokrotnie z ludźmi, którzy non-topper, można by powiedzieć, młócą w Rainbow Sixa i znają takie miejscowe, o których absolutnie nie mam pojęcia. Popełniam oczywiście błędy, chociażby tutaj widzieliście, był strzał w ścianie i tak naprawdę przez ten strzał niejednokrotnie ktoś już mógłby mnie wyczaić i mógłbym po prostu zginąć. I zobaczycie zresztą w filmiku właśnie, jakie błędy popełniam, ale też zobaczycie, że na tych błędach czasami się uczę, a więc, że staram się no po prostu tych błędów więcej nie popełniać takich, jak zrobiłem, z tym, że no trzeba faktycznie przyznać, że ta gra potrafi zaskoczyć. Ja na samym początku, słuchajcie, grałem w Rainbow Six z tego powodu, że ta gra mnie odrzuciła tak naprawdę nie po alfie, nie po becie, tylko właśnie już w dzień tej premiery, kiedy zacząłem grać i kiedy okazało się, że mam no, dosyć duże opóźnienie względem tego widzenia innych graczy, że ginęłem w sytuacjach, w których tak naprawdę no, wydawało mi się to dość dziwaczne i heady z 30 metrów, słuchajcie, z biodra wchodziły ludziom, także no, to naprawdę potrafiło zdeprymować, aczkolwiek cały czas uważałem, że ta gra jest naprawdę świetna, że ta gra stawia przede wszystkim na taki teamplay, że stawia na to, żeby pomyśleć, żeby zaskoczyć przeciwnika, żeby wykorzystać te swoje postacie, żeby dobrze dobrać oczywiście cały ten skład. Jeżeli w jednej z drużyn jest ktoś, kto zagłusza, że tak powiem, urządzenia elektryczne, w przeciwnej oczywiście drużynie, a wy powinniście wziąć kolesia, który po prostu ten zagłuszacz zniszczy i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek no, mnóstwo sposobów, mnóstwo rzeczy ludzie już powynajdowali, żeby utrudnić życie przeciwnikom. Ja ostatnio w bardzo dziwny sposób, słuchajcie, zginąłem, nawet nie wiedziałem, jak to się stało, a okazało się, że ktoś po prostu przez podłogę zaczął do mnie strzelać, ponieważ jego kolega bardzo dobrze mnie zaznaczył. A więc no to były naprawdę różne, różne to sytuacje, w których no człowiek, kurde, mówił what the fuck, co to było? Ale i czasami mam takie mecze, gdzie Też sam siebie tak naprawdę zaskakuje, gdzie no jakimś cudem, tak jak tutaj widzieliście, no położyłem czterech przeciwników, piątego no niestety, ale już troszkę na dzikusa poszedłem i tutaj nie ustrzeliłem, zginąłem, za późno zresztą poszedłem do tego punktu, żeby go przejąć. W każdym razie muszę powiedzieć, że ta gra jest naprawdę dobra, ale no mówię, ona ma pewne mankamenty, które mogą w pewnym stopniu odrzucić na samym początku tych, którzy zaczynają w nią grać. Pierwsza rzecz, myślę, to jest taka, że jednak dosyć szybko się ginie. Ci, którzy grają w Counter-Strike'a, myślę, że tutaj mogliby się odnaleźć, aczkolwiek tutaj jest to celowanie. Tutaj jest takie wychylanie się, ten sposób poruszania się jest na pewno dużo, dużo inny niż w Counter-Strike'u, aczkolwiek są bardzo podobne zasady, a więc giniemy bardzo szybko, heada, jeżeli dostaniemy jednym strzałem, niestety, ale schodzimy. I nie mogę powiedzieć, że tutaj akurat twórcy, producenci tejże gry nie czuwają nad nią, ponieważ co chwilę ją ulepszają, co chwilę robią jakieś patche. I jedno, co mi się naprawdę spodobało, to było bardzo szybko, zaraz po premierze, jak postanowiono ludziom, którzy używają tarczy, zmniejszyć po prostu ich celność strzałów z biodra z pistoletów, ponieważ to było masakryczne. A to właśnie też na samym początku dosyć mocno mnie odrzuciło i szkoda, że dużo szybciej ten patch nie wszedł, ponieważ to było tak, że ludzie właśnie grający z tarczą, strzelający z biodra, zza tej tarczy, mieli dużo, dużo więcej do powiedzenia, mieli większe możliwości niż ci, którzy no po prostu w zwykły sposób celowali. W tej chwili jest to bardziej zbalansowane, aczkolwiek z pojawieniem się to nowych postaci niektórzy twierdzą, że no te postacie są troszkę zbyt mocne i tak dalej. Z tym, że po pewnym czasie tak naprawdę ludzie znajdują sposoby na nie. Ja na przykład ostatnio bardzo często trafiam na tego kolesia, który jest w stanie śledzić kroki przeciwników, a więc widzi je na tym jakby polu walki, na tej podłodze, po prostu wykrywa niedawno idącą tą stroną osobę i to jest trochę wkurzające, ponieważ w takim momencie robi się coś takiego jak wallhack i wiecie, no, grając już tutaj chociażby Caveirą, no niestety, ale nie mogę tak dużo biegać i kurczę, tutaj trzeba pamiętać o tym, że ten przeciwnik może używać właśnie takiego setupu. Tak więc to jest no tutaj kwestia tego, w jaki sposób na takiego delikwenta znajdziemy. Każda oczywiście z tych postaci ma jakieś plusy, każda z tych postaci ma jakieś minusy. I jedne są szybsze, inne są wolniejsze i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tutaj już o wyposażeniu nie będę się nawet wypowiadał, ponieważ tego jest mnóstwo. Ale słuchajcie, co jeszcze mnie odrzuciło na tym samym początku i szczerze mówiąc to do tej pory jest. I zastanawiam się, dlaczego tak jest. Słuchajcie, to matchmaking. Matchmaking jest niestety, ale jednym z najgorszych, jaki spotkałem w grach FPS. Tutaj dobicie się do gry na tych rankingowych jest co prawda już stosunkowo w miarę szybkie, ale jeżeli chodzi o tą grę swobodną, to tutaj czasami czeka się naprawdę długo. I jest to bardzo, ale to bardzo irytujące i czasami jest tak, że mecz trwa krócej niż samo dobicie się do gry. No to jest, wydaje mi się, no troszkę bez sensu zrobione. Nie wiem, dlaczego to nie może być poprawione. Tak samo na przykład wyjście z gry jest cholernie długie, a więc mamy jakąś walidację trybu multiplayer, jakieś dziwne w ogóle określenia, które kojarzą się tak naprawdę dwuznacznie i nie wiem, dlaczego aż tak powoli to chodzi. Nie wiem. Mam jakieś takie nieodparte wrażenie, że te rzeczy powinny być poprawione, ale mimo to nadal uważam, że właśnie ta gra ma niesamowity potencjał ze względu na to, że tutaj trzeba grać dużo, dużo bardziej ostrożnie. Ja co prawda, z racji tego, że jestem graczem no, w większości grający na takich może bardziej casualowych grach, a więc czy to Battlefield, czy to Call of Duty, gdzie trzeba biegać, gdzie właśnie ci, którzy biegają, mają lepsze staty, mają więcej fragów i tak dalej. Tutaj nie zawsze tak można robić. Oczywiście część osób mogłaby się pewnie w tym momencie ze mną nie zgodzić. Oni pewnie twierdzą, że oni raszują, że oni, kurczę, po prostu zaskakują tego przeciwnika i zgodzę się z tym też, ale wydaje mi się, że tutaj jednak kiedy bronimy, trzeba bronić, kiedy atakujemy, no to niestety, ale musimy uważać na to, że może być rozłożone mnóstwo pułapek. Zresztą za chwilę zobaczycie, jak się wpierdzielę właśnie w jedną z takich pułapek. Nie zauważyłem jej, nie wiem jakim cudem, ale właśnie to wynika z tego, że nie gram zbyt dużo w tą grę i że jeszcze nie na wszystko zwracam uwagę. Nie przewiduję jeszcze tego, w którym miejscu może przeciwnik rozstawić jakąś pułapkę, czy no nie wiem, no cokolwiek. Aczkolwiek <laughs> no, na samym początku wpieprzałem się w naprawdę niezłe gówna, a więc było tak, że nawet kapkan był w stanie mnie bardzo szybko zlikwidować. W tej chwili tak naprawdę, kiedy jest kapkan, już tutaj rzadko kiedy wpakuje się na jakąś taką minę przez tego kapkana rozstawioną.
Częściej raczej wpadam właśnie w pułapki, które rozstawia Frost, jak dobrze pamiętam. I właśnie to jest ten moment, słuchajcie, gdzie spojrzałem na dół, wydawało mi się, że nie widzę tam nic oprócz tych drutów cholernych kolczastych i oprócz tarczy. I wszystko ładnie, pięknie, zobaczcie, zeskoczyłem. Wszystko ok, ale słyszę, że kurde, tutaj gdzieś są kroki z jednej i z drugiej strony. Wydawało mi się, że ktoś będzie za mną. Starałem się wycofać delikatnie. No i okazało się, że właśnie pod samą drabinką znajdowała się tarcza. Gdybym się wpierdzielił od razu, nie miałbym nic przeciwko, ale kurczę, po prostu zeskoczyłem tak, że przeskoczyłem tą pułapkę. No i niestety wpierdzieliłem się. Szkoda też oczywiście, że bardzo dużo czasu zajmuje nam odblokowanie niektórych postaci. Kurde, te postacie, które kosztują 25 tysięcy punktów, to jest lekkie przegięcie. Ja wiem, że zmusza nas to do tego, żeby po prostu wykupić ten PayPass, no, ten pas na DLC i tak dalej, na te wszystkie postaci. I rozumiem to z jednej strony. Z drugiej strony też jeszcze może być tak, ktoś powiedzieć, że dzięki temu ta gra bardziej wciąga, że zdobywamy te punkty, ale uwierzcie mi, przez okres, który grałem, co prawda nie jest to bardzo długo, ponieważ jestem na 52 levelu, odblokowałem tylko jedną postać za 25 tysięcy i chyba jedną postać za 25 tysięcy, no i tam kilka tych pozostałych, tych zwykłych, gdzie chcę uzbierać sobie po prostu na następne za 25 tysięcy i odwlekam możliwość odblokowania tych, którymi tak naprawdę nie za bardzo uśmiecha mi się grać. Może źle, może dobrze, no nie wiem, no, chcę mieć też jakiś fan taki z używania tych postaci, które są później odblokowywane. Tak więc tak to wygląda, jeżeli właśnie chodzi o tą grę. Można właśnie, to jest to, że ta gra jest bardzo taktyczna. Trzeba też uważać, w jaki sposób się poruszamy. Fakt, że te kroki są cholernie mocno słyszalne. Co prawda, troszkę denerwuje mnie to, że dźwięk, który wydobywa się nad nami, dźwięk, który wydobywa się pod nami, jest tak samo słyszalny, jak ktoś by był na naszym poziomie. I w tym momencie nie wiemy do końca, kurde, czy tu ktoś jest, czy kogoś nie ma. Czy ktoś biegnie zaraz obok mnie. Zobaczcie, to jest właśnie ten moment, w którym się nauczyłem, że trzeba jednak tutaj troszkę zważać na tą miejscówkę. No i koleś wyrwał shota. Tak więc słuchajcie, to jest właśnie to. Uczyć się na błędach.
Ja tych błędów jak na razie, wydaje mi się, popełniam dosyć dużo, ale no, kwestia tego oczywiście, jak z czasem mi przyjdzie pograć. Czasami jeszcze miesza mi się oczywiście tutaj to używanie tych przycisków, czasami mi się miesza, co ja mam użyte, znacie, co mam w swoim zestawie. Mało tego, czasami <laughs> jest nawet tak, słuchajcie, że nie zwracam nawet uwagi na to, kto jeszcze został w grze. Nie mówię tu nawet już o swoich ziomkach, ale o tym, kto gra po stronie przeciwnej jeszcze. <clears throat> A to jest bardzo ważne, bo jednak wiemy, czym ten przeciwnik w takim momencie może nas zaskoczyć. Czasami może to być puls, który będzie nas śledził gdzieś tam przez ściany i w tym momencie może być kiszka. Tu akurat już zwróciłem uwagę na to, że właśnie jest Frost, dlatego też spojrzałem trochę pod nogi w pewnym momencie. No i wyczekuję tylko na to, żeby po prostu ta postać tutaj się wychyliła. No i w pewnym sensie uratowało mnie też to, że ktoś z drużyny naszej wyszedł i tak naprawdę odsłonił miejscówę, w której znajdował się Frost. Znajdowała się Frost. Tak więc słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą grę. Muszę powiedzieć, że mówię, ona jest fajna do tego, żeby pokazać ją w takich skrótach. Czasami może być tak, że ona może być strasznie, cholernie nudna, jeżeli pokazuje się ją w całości. Dlatego też poobcinałem troszkę ten filmik i właśnie w takiej formie go wrzuciłem. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Trzymajcie się. Pa, pa.